O, jeszcze taki, zobaczcie. Jak cudownie, jak pięknie, jak ja to kocham, jak ja to uwielbiam. To nie są jeszcze takie częste chwile, bo jednak Pufek przeważnie jednak się czuje trochę niepewnie i chce zwiewać, ale zdarzają się takie właśnie chwile, kiedy on ugniata łapeczkami, kiedy po prostu zaczyna się przelewać. Zobaczcie. Coś cudnego, jak ja to lubię, jak ja to kocham. Nie przygotowałam się teraz z kamerką, nie mam stojaka. O, mały, cześć. <laughs> No, jaka odwaga, mój drogi. Tu jest mruczenie. Słychać? Takie delikatne, on tak delikatnie, cichuteńko. Kochany. Oj, oj, oj. Pięknie, skarbie. Pięknie. Dziękuję ci, wiesz? To dla mnie dużo znaczy, co zrobiłeś dla mnie. Bardzo dużo to dla mnie znaczy. Tak się z tego cieszę, tak bym chciała, żebyśmy się zaprzyjaźnili. Ale tak wiesz, żebyś nie uciekał, nie bał się mnie. Żebyśmy się kochali. Tak nie za bardzo, bo ty nie będziesz moim kotkiem. Ale tak wiesz, tak, tak akurat, jak się kocha tymczasową ciotkę. <laughs> Tam chodzi mały, tylko nie wiem, czy mogę to, po, czy to widać było. Chodzisz, mały? Tak? No także on też robi postępy. A Pufciu jest taki kochany, taki cudny kotek. On będzie taki wdzięczny, tylko no musi te swoje frycowe jeszcze płacić tej niepewności. Kochany. Idzie do kuwety, mały. Przepraszam, że ja tak szepczę. Się przestraszyłeś, tak? Co tam ciotka nagle tak szepcze? Co ona tak szepcze? Ty zdaje się, lubisz, uwielbiasz po prostu po brzuszku. Uwielbiasz. No. <laughs> A, i zaraz spadniesz, tak? Spadniesz, kochanie. No tak. No pięknie. Jak tu przestać kręcić? Jak tu przestać kręcić filmik? No jak? No jak? Śliczna kocinka. Śliczna.
<laughs> Piękny jesteś, tak. Dobra, ale wydaje mi się, że ten film będzie świetny na relaks popołudniowy. Tak, wystarczy. Pa, pa, pa.